Magda Żarska, WRONBA TV. W 14. kolejce 32. sezonu dojdzie do wielu ciekawych meczów. W drugiej lidze w bezpośrednim starciu o awans do pierwszej ligi zmierzą się niepokonany w tej edycji Goliszek Podłogi i PB Budotex. Z drużyny PB Budotex przed 32. sezonem odeszło dwóch zawodników i dotychczasowy sponsor Militaria.pl. Wzmocnili oni szeregi bezpośredniego rywala Endomedu. Budotex w ostatniej chwili znalazł nowego sponsora i znacznie się wzmocnił, stając się jednym z kandydatów do awansu. W rundzie zasadniczej koszykarze Budotexu wygrali 5 z 7 meczów, a w ćwierćfinale zwyciężyli Świat Sportu.pl. Przed nimi najważniejszy mecz w sezonie, półfinałowe spotkanie z Goliszek Podłogi. Co stało się w waszej drużynie przed 32. edycją?
No, przed 32. edycją odszedł od nas kapitan wraz ze sponsorem. No, przez to zmienił się trochę skład zespołu, przyszli czterej nowi zawodnicy. Musieliśmy szybko znaleźć nowego sponsora, co nam się na szczęście udało, no i wystartowaliśmy.
Ta zmiana jednak wyszła wam na dobre?
Wydaje mi się, że tak. Zespół jest mocniejszy, co widać po ostatnich wynikach. Złapaliśmy formę i no, wygraliśmy z naszymi bezpośrednimi przeciwnikami w grupie, którzy wcześniej nas pokonali. Jest to drużyna Świat Sportu. Pokonaliśmy Militaria, które wydawały się mocne przed sezonem, okazało się trochę inaczej. Liczymy na awans.
W ostatnim ćwierćfinale wygraliście bardzo wysoko.
Na początku nie był to łatwy mecz, ponieważ do przerwy był to dosyć wyrównane spotkanie było. Ale no, po przerwie, nie wiem, no, wpadło nam parę rzutów, postawiliśmy mocniejszą obronę, gracze Świata Sportu trochę się pogubili. No i później już widziałem takie w czwartej kwarcie już w sumie zrezygnowanie z ich strony, już taką bezsilność.
Jak skomentujesz wyniki pozostałych ćwierćfinałów?
No, przede wszystkim zaskoczeniem dla mnie jest to, że odpadł mocny zespół z Trzebnicy. Nie spodziewałem się tego, że Beniaminek Kabacz Oleśnica przejdzie do półfinałów. Następny ćwierćfinał to Greno z Muchobronxem. No, tam spodziewałem się takiego wyniku, bo jednak Grano jest zespołem bardziej doświadczonym, grali na wyższych szczeblach rozgrywek.
Powiedz kilka słów o waszym najbliższym meczu z Goliszek Podłogi.
W sumie to tak, rywala za bardzo nie znam, bo nie grałem z nim jeszcze nigdy. No ale po wynikach widać, że zespół jest mocny, bo wygrali wszystkie spotkania w rundzie zasadniczej. Po statystykach widać, że są zgrani, notują bardzo dużo asyst. No, wydaje mi się, że będzie to bardzo ciężki rywal.
Rywalem PB Budotex będzie jedna z rewelacji 32. sezonu, Goliszek Podłogi. Koszykarze tego zespołu wygrali w tej edycji wszystkie dotychczasowe mecze, choć przed sezonem nic nie wskazywało na to, że będą w tak dobrej formie. Ciężkie treningi i konsekwentna gra dały efekty. Po piątej kolejce Goliszek Podłogi objął prowadzenie w tabeli grupy C drugiej ligi, którego nie oddał już do końca rundy zasadniczej.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale wiemy, że konkurenci też są mocni, z którymi się jeszcze nie spotkaliśmy, bo najcięższe mecze są przed nami.
Mówił na półmetku 32 sezonu kapitan Goliszek Podłogi Grzegorz Szyszka. Jednak kolejni rywale również musieli uznać wyższość zawodników Goliszek Podłogi, którzy rundę zasadniczą zakończyli z kompletem zwycięstw.
Sponsorem drużyny jest wrocławska firma Goliszek Centrum Podłogi, producent i dystrybutor naturalnych podłóg drewnianych, lider w sprzedaży pokryć podłogowych. Więcej informacji www.goliszek.pl.
Niemal we wszystkich meczach kluczem do wygranej była postawa w defensywie. Goliszek Podłogi jest obecnie najlepiej broniącą drużyną w drugiej lidze.
To nie jest do końca taka strefa, znaczy jest to strefa, ale trochę innowacyjna. Nie mogę wytłumaczyć, jak ona przebiega i jak wygląda.
Trzeba jednak pamiętać, że PB Budotex to jedna z lepszych drużyn pod względem zdobytych punktów.
Naszym celem jest wyjście z grupy z kompletem zwycięstw.
Ten cel już został osiągnięty, a kolejnym jest awans do pierwszej ligi. Czy Goliszek Podłogi zdoła pokonać PB Budotex i awansować? Przekonamy się już w sobotę.